Po pomoc do laryngologa zgłaszają się osoby między innymi ze skrzywioną przegrodą nosową, polipami, przerostem małżowin nosowych, schorzeniami migdałków.
Pacjentka, która do nas się zgłosiła, pani Paulina, jest osobą, której bardzo długo dokuczały problemy związane z migdałkami podniebiennymi. To są problemy o typie infekcji, bardzo często nawracających infekcji, gdzie rzeczywiście problemy są problemami ropnymi. Niewiele się zmieniło od ostatniego czasu, od ostatniego razu. Rzeczywiście te migdałki są w bardzo dużym obrzęku. Pokażemy te migdałki teraz, pokażemy też pani Paulinie, jak to wygląda. To są zmiany, które obserwujemy u pani Pauliny. Widzimy tutaj zarys podniebienia miękkiego, języczka, tylna ściana gardła, po której ścieka taka połyskująca wydzielina i ogromne migdałki podniebienne, które w chwili obecnej nie są jeszcze mocno zmienione zapalnie, ale w chwilach nasilających się infekcji i angin te migdałki są w stanie nawet ze sobą się łączyć na skutek obrzęku i zbierającej się wydzieliny często ropnej. Pacjentka ma pełne kwalifikacje, żeby te migdałki usunąć w tym momencie. Naszej pacjentce zaproponowaliśmy leczenie zabiegowe mające na celu całkowite usunięcie migdałków podniebiennych. Zastosujemy tutaj taką najnowszą technikę z wykorzystaniem noża plazmowego. Jest to nóż, który, dzięki któremu uzyskujemy efekt najmniej inwazyjnego zabiegu, niskotemperaturowego. Tu wykorzystujemy temperatury w zakresie sześćdziesięciu stopni, dzięki czemu jesteśmy absolutnie bezkrwawo, bardzo precyzyjnie usunąć te zmiany. Jak również proces gojenia po użyciu noża plazmowego jest bardzo krótki. My tego typu zabiegi wykonujemy w trybie jednego dnia i tak naprawdę pacjent po znieczuleniu, po pobycie w naszej placówce do trzech, do czterech godzin może praktycznie samodzielnie wracać do domu.
W klinice w trakcie konsultacji laryngologicznych wykorzystywane są endoskopy diagnostyczne z możliwością wizualizacji dla pacjenta. Podczas badania na dużym ekranie plazmowym pacjent może oglądać wnętrze swojego nosa, gardła czy uszu.